Witam Was bardzo serdecznie, ja nazywam się Adam Jugowski i dzisiaj jesteśmy na BMW M Festival. Wydarzenie, które zrzesza nie tylko miłośników, fanów marki BMW, ale przede wszystkim ludzi związanych z najszybszą literą na świecie, literką M. BMW M Festival to nie tylko tor wyścigowy i zmagania w samochodach najszybszej litery na świecie, to także ekspozycja. Z nami dzisiaj są BMW M3 oraz M4 Competition, oczywiście z BMW M-Cars. Na wydarzeniu spotkamy także wiele prywatnych samochodów, oczywiście wszystkie M-Power, dlatego taka atrakcja, takie miejsce to przede wszystkim spotkanie miłośników marki, ale także nawiązanie nowych kontaktów i rywalizacja na torze. Zwróćcie uwagę, mamy poprzednie modele M4, X6, kolejne M4, a także poprzednią generację modelu M5. Dlatego wydarzenie M Festival jest dedykowane dla wszystkich miłośników M-Power. Za mną znajduje się symulator, gdzie możecie za pomocą najnowszej technologii, najnowszego sprzętu usiąść za kierownicą wyścigowego BMW i poczuć się niczym na torze wyścigowym Nürburgring. Dlatego jest naprawdę super. Bawimy się świetnie, a emocje są od samego rana do samego wieczora. W tej części kierowcy analizują swoje czasy, przez co mogą zmieniać technikę jazdy, poprawiać się w następnej sesji, dlatego to nie tylko wydarzenie, aby sobie pojeździć, ale również analizować i porównywać swoje czasy, umiejętności, a także ustawienia samochodu. Za to po mojej lewej stronie tutaj możecie uczyć się teorii, czyli jak jeździć na symulatorze po to, żeby jeździć szybciej. Dlatego też takie wydarzenie to wspaniały czas, żeby spędzić wspólnie z młodszym gronem, a także ze starszym gronem, gdzie jedni rywalizują na symulatorach, a drudzy na torze wyścigowym. Będąc na Silesia Ring możemy spotkać nie tylko samochody. Przede mną M1000RR. Jeden z najszybszych ścigaczy BMW, który ma niesamowity charakter, pełen karbonu, aerodynamicznych dodatków, poprawiający performance podczas jazdy na torze. Oczywiście aktywne zawieszenie, stabilizacja toru jazdy, wheelie control i tak dalej, i tak dalej. To wszystko wykończone najwyższej jakości materiałami, takimi jak włókno węglowe, czy też bardzo lekkie stopy w zawieszeniu, które jeszcze bardziej poprawiają charakterystykę pracy, a także powodują, że na torze jesteśmy szybsi.
W padoku możemy spotkać również takie egzemplarze jak M4 CSL, który ma pełno fascynujących dodatków. Mam nadzieję, że kiedyś nakręcimy osobny materiał o tym samochodzie, aczkolwiek na M Festiwalu możemy go oglądać z każdej strony i naocznie sprawdzić dosłownie każdą perfekcyjność tego samochodu. I na sam koniec gwiazda tego festiwalu, czyli model M3 Touring, który dopiero za jakiś czas się pokaże w sprzedaży. No trzeba przyznać, jak widzicie, że cieszy się niesamowitym oblężeniem, ale także przyciąga w każdym detalu, dlatego warto być na M Festival po to, żeby być z nowościami marki, jeździć po torze, brać udział w różnych atrakcjach i fantastycznie spędzić cały dzień w otoczeniu fanów najszybszej litery na świecie, czyli M. Ja Wam bardzo dziękuję za ten materiał i do zobaczenia. Cześć!